Stuu ponownie został złapany przez Polonię w Anglii i do internetu wyciekło nagranie, jak antybohater Pandora Gate został spoliczkowany. Dzisiaj przegadamy, dlaczego to są fatalne wieści dla całej sprawy Pandora Gate. Dodatkowo kanał sportowy został sprzedany za kilkanaście milionów dla międzynarodowego giganta. Restauratorzy kontratakują Książula i zarzucają mu brak wiedzy i rzetelności w recenzjach.
Mówisz, że mały kebab i mało mięsa? Tak, bo zamówiłeś mały kebab dla dzieci, siedemdziesiąt gramów mięsa.
A$AP Rocky uniknął dwudziestu czterech lat odsiadki, na TikToku powstał kolejny kontrowersyjny trend, a OnlyFansiary od stu i tysiące facetów ogłosiły, że są w ciąży. Zacznijmy od tematu, który naprawdę mnie zdziwił, czyli sprzedaż kanału sportowego. I to nie za małe pieniądze. Jak czytamy nagłówek, Mateusz Borek wraz ze współwłaścicielami finalizują sprzedaż kanału sportowego. Kwota szacowana jest na kilkanaście milionów złotych. Do podpisania finalnej umowy ma dojść w przyszłym tygodniu. No i rozpętało to ogromną burzę oraz falę komentarzy, że wycena jest absurdalna, co za debil na tyle to wycenił, kanał jest wart kilkaset złotych, a nie kilkanaście milionów. No ale w sumie, no to nic bardziej mylnego. I wiadomo, kanał sportowy swoje lata świetności ma za sobą, kiedy na pokładzie był jeszcze Krzysztof Stanowski. I najlepiej obrazują to najpopularniejsze publikacje i dziesiątki milionów wyświetleń w tamtym okresie. I odejście Krzysztofa było dużym ciosem, bo powstała wokół tego ta wielka drama, która w skrócie zarzucała byłym wspólnikom wybujałe ego czy brak równomiernego zaangażowania w projekt.
Miałem dość udawania, tkwienia w atmosferze, w której nikt nikogo nie lubi. Zetknąłem się z ego i moim zdaniem z zazdrością, która nie pozwala niektórym normalnie funkcjonować. I gdybym, gdybym dzisiaj miał odpowiedzieć najkrócej jak się da na pytanie, co rozwaliło kanał sportowy, z mojej perspektywy, to powiedziałbym, że zazdrość.
No i po tym od razu każdy zaczął wróżyć wielki upadek kanału sportowego. I na początku rzeczywiście się na to zapowiadało. Odnotowali ogromny spadek wyświetleń, nawet chwilowy spadek subów poniżej miliona oraz błyskawicznie rosnącą bezpośrednią konkurencję, czyli kanał Zero. Natomiast spadki nie trwały wieczność, bo mimo małych wyświetleń na pojedynczych publikacjach, które widzimy bezpośrednio na ich kanale, to ustabilizowali się na około cztery do pięciu milionów wyświetleń miesięcznie, co daje około sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych samych reklam na YouTubie. Z tego co widać, to nie brakuje im też sponsorów, no bo jest tam Bookmacher, Mercedes-Benz czy X T B, którzy na pewno przynoszą większe pieniądze niż wspomniany wcześniej AdSense, więc miesięcznie jest to projekt, który wciąż generuje setki tysięcy złotych przychodu. Oczywiście nie wiemy do końca, jakie tam są koszta, natomiast jakoś ten organizm rok po odejściu Stanowskiego funkcjonuje. I teraz robi się ciekawie, bo zakupem kanału sportowego nie jest zainteresowany jakiś losowy ziomek, który nie ma co robić z pieniędzmi, a gigant, a może nawet olbrzym, czyli Antena Group, grecki koncern medialny zajmujący się produkcją i dystrybucją treści rozrywkowych, informacyjnych oraz edukacyjnych. Globalnie docierają do stu pięćdziesięciu milionów odbiorców i do pięciuset milionów dzięki swoim partnerstwom, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku arabski koncern M B C Zainwestował w nich skromne dwieście dwadzieścia pięć milionów euro. Więc kasy im nie brakuje, a ich aktualna strategia opiera się na ekspansji w Europie Środkowo-Wschodniej. Antena chce, by wszystkie ich treści były równolegle transmitowane do telewizji tradycyjnej, co oznacza, że nawet po sprzedaży kanał sportowy pozostanie na YouTubie i nawet z tym samym składem, a w umowie sprzedaży ma zostać zapisany obowiązek ich występów w konkretnej liczbie audycji na rok, za co będą dostawać dodatkowe wynagrodzenia. Jeden z kanałów telewizji, który grupa prowadzi w Polsce, czyli A X N, ma zostać zmieniony na kanał sportowy i nadawać kilkanaście godzin na dobę. I ma być hybrydą formatów internetowych ze sportową telewizją informacyjną. Ciekawa sprawa, polski kanał na YouTube jest wykupiony przez międzynarodowego olbrzyma, chyba pierwszy raz takie coś ma miejsce. Prezes kanału sportowego nie udzielił dla Onetu żadnych informacji, e, oprócz takiego, nie wiem, samouwielbienia. Kanał sportowy jako największy w Polsce kanał YouTube'owy o tematyce sportowej jest naturalnym obiektem zainteresowania podmiotów z branży mediowej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ale na pewno na kilkanaście milionów złotych Antena Group stać, a dla kanału sportowego i jego właścicieli taka oferta jest jak gwiazdka z nieba. Dlaczego warto inwestować? Świat nie stoi w miejscu. Pomyśl sobie, jak wyglądało twoje życie te pięć czy dziesięć lat temu, a jak wygląda teraz. Postęp jest nieunikniony i warto postarać się go wykorzystać. Dla przykładu, amerykański indeks S and P pięćset, który obejmuje największe firmy w U S A, osiągnął średnią roczną stopę zwrotu na poziomie ponad siedmiu procent w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat. A to oznacza, że każdy dolar zainwestowany w ten indeks w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, po uwzględnieniu między innymi wpływu inflacji, dziś byłby wart około trzydzieści siedem razy więcej. Warto jednak pamiętać, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem, a przeszłe wyniki nie gwarantują podobnych rezultatów w przyszłości. Dlatego przed rozpoczęciem tej przygody poświęć chwilę na zdobycie wiedzy finansowej. To jest najlepsza inwestycja, jaką możesz zrobić. Teraz jest naprawdę dobry moment, aby zdobyć wiedzę, bo przy rejestracji z kodem KONOP możecie odebrać kurs dla początkujących za darmo. Ostatnio gadaliśmy o tej obrzydliwej OnlyFansiarze, która przekroczyła liczbę tysiąca facetów w dwanaście godzin. Kurz po sprawie trochę opadł, a ona chyba dalej próbuje ukręcić na tym trochę lodów. No bo teraz zaczęła podkręcać, że po całej akcji jest w ciąży.
I'm gonna take another pregnancy test because, well, I wanna know how far along.
Trzeba chyba zrobić jakieś losowanie lotto tego szczęśliwego numerka. Ja obstawiam siedemset czterdzieści dziewięć, możecie wasze typy pisać w komentarzach. A tak na poważnie nie wierzę w to. Ponoć nagle jej koleżanka, która zrobiła to z setką facetów, też nagle magicznie zaszła w ciążę, więc w stu procentach mówimy o kolejnym skoku na kontrowersję oraz rozgłos. Drogi widzu, bądź na czasie z tym oraz innymi tematami, subskrybuj kanał i zostań tu na dłużej.
Teraz pogadamy o chłopaku Rihanny, czyli A$AP Rockim, który uniknął dwudziestu czterech lat odsiadki. No i wiadomo, amerykańscy raperzy w połączeniu z problemami z prawem, nie jest to nic nowego. Przykładem jest Melly, który został oskarżony o podwójne morderstwo w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No i w zasadzie do tej pory nie zapadł wyrok w tej sprawie. Czy pan six nine, który został skazany między innymi za przynależność do grupy przestępczej, ale wyszedł po sprzedaniu innych. Problemy A$AP Rockiego z prawem zaczęły się jeszcze w Szwecji, kiedy po jednym z koncertów zaangażował się w bójkę. Wyciekł z tego nawet filmik do internetu, a on został aresztowany wraz ze swoim ochroniarzem. I wtedy też w związku z tym jego występ na Openerze w Polsce został odwołany. O sytuacji zrobiło się bardzo głośno w internecie, a światowe gwiazdy, a nawet prezydent Donald Trump wstawiły się za nim na Twitterze. Nic to jednak nie dało, raper został skazany, natomiast kara nie była aż tak surowa. Ale parę dni temu internet obiegła inna sprawa, szczególnie po informacji, kiedy raper odrzucił propozycję ugody z dwudziestu czterech lat odsiadki na sto osiemdziesiąt dni, ponieważ uważał, że jest niewinny. I sprawa dotyczy jego byłego przyjaciela z dzieciństwa. Panowie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieli się pokłócić, następnie spotkać, doszło tam do rękoczynów i według zeznań jego byłego kumpla A$AP w tamtym momencie miał wyciągnąć pistolet, grożąc, że go zabije, a następnie miał oddać dwa strzały, z czego jeden otarł jego rękę. Później kumpel zebrał łuski po kulach, no i e, poleciał na komendę.
T P S, T P S, T P S, tylko policja szanuje.
Raper został aresztowany parę miesięcy później na lotnisku w Los Angeles, gdy wracał ze swoją partnerką Rihanną z wakacji. T M Z opublikowało też nagranie, jak policja wjeżdża mu do domu w celu przeszukania. Po wpłacie kaucji na pięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów raper został wypuszczony, no ale finalna rozprawa miała miejsce parę dni temu. Wiele osób zastanawiało się, czy pojawi się na niej Rihanna, co zrobiła wraz z dwójką ich dzieci. Na rozprawie został puszczony materiał z monitoringu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Możemy na nim usłyszeć kłótnię mężczyzn, a następnie odgłos strzałów, co pokrywałoby się z wersją jego byłego kumpla. A$AP twierdził jednak, że broń, której użył, była rekwizytem z planu jednego z teledysków, a wyciągnął ją i oddał strzały, żeby tego gościa odstraszyć. Na nagraniach nie widać momentu wystrzału, jednak samą broń, którą raper trzyma, już tak. Nie została ona jednak nigdy znaleziona, dlatego sąd postanowił uniewinnić rapera z tych dwudziestu czterech lat odsiadki.
The jury in the above entitled action find the defendant, Rakim Mayers, not guilty of the
Jaki mamy wniosek? Nie strzelajcie do ludzi, nawet z tej rekwizytowej broni. Mam nadzieję, że to się kiedyś przyda. Pozdrawiam. Książulo coraz częściej spotyka się z kontratakami od recenzowanych restauracji. Najczęściej zarzuca mu się brak wiedzy na temat recenzowanych dań, szczególnie jak testuje coś innego niż kebab. W kwestii braku wiedzy kulinarnej zrobiło się najgłośniej, kiedy chłopaków przygniótł temat zrobienia e, pizzy mrożonej.
No spróbuję tej ekscelencji, tak? Produkt żabkowy.
To jest tak twarde.
No i wiadomo, kolorowy vlog nigdy nie określał się jako profesjonalny krytyk kulinarny, ale mimo wszystko jego opinia na YouTube'owym odcinku aktualnie ma większe znaczenie i wpływ dla lokali niż na przykład taka gwiazdka Michelin. Michelin, kurwa, nie wiem jak to się mówi. Czego idealnym przykładem były tłumy ludzi na przykład pod tym lokalem z rurkami z bitą śmietaną,
Po tym, jak nas odwiedziliście, jak byliście u nas, kolejki wzrosły po prostu gigantycznie. Odbudowaliście nas, nasz interes.
czy długie kolejki pod innymi poleconymi lokalami. To ma jednak też drugą stronę, no bo wiadomo, nie może być tak kolorowo. Zdarzają się też te mniej pozytywne recenzje, gdzie jakiś lokal potrafi mocno oberwać. Tutaj wiadomo, mamy wiele opcji, czyli na przykład przełożenie jakości do ceny, faworyzacja, czy na przykład smak. Najgłośniej było o aferze hajzerowej, jak budka z kebabem chciała faworyzować youtubera i dali mu więcej mięsa.
Ważymy lawasza od tajnego agenta. Mój lawasz ważył pięćset piętnaście. No cóż. czterysta sześćdziesiąt trzy.
Inny lokal po fali hejtu nagrywał oficjalny statement i przeprosiny w sprawie afery kebabowej.
Rozpadła mi się pita. Wpadłem na pomysł, aby nie marnować jedzenia i obecną pitę przerzucić do nowego placka.
Więc mimo braku eksperckiej wiedzy, opinia Książula może zaważyć o losach lokalu. Jednak, no, jak wiadomo, nie trzeba być piekarzem, żeby ocenić chleb. Więc jest to też całkiem normalne, że niektóre z tych restauracji próbują się bronić i atakują z powrotem. Na początku stycznia youtuber nagrał film, w którym pojechał do lokalu u Bacy na Cacy. Baca to taki popularny gość z TikToka.
Powiedz, chleb jemy w piątek, ale bez litery B. To co, widzimy się w piątek?
Właściciel bardzo serdecznie go przywitał oraz cieszył się, że youtuber do niego zawitał.
Siema.
Mordo ty moja, o, jeszcze gościu w ogóle. Co tu się dzieje w ogóle? Wy do mnie? No serio?
Przyszliśmy...
Ale kolorowy vlog i tak dosyć surowo ocenił lokal, twierdząc, że ceny są na przykład za wysokie.
Ty, no ale surówek żadnych nie widzę, więc wydaje mi się, że ten schabowy już musi z czymś być za te pięć dych.
Gdy film o jego restauracji został opublikowany, to Baca z radością odpalił go na projektorze na sali i oglądał ze wszystkimi gośćmi.
Bo ja sam oglądam teraz z tymi ludźmi tu w restauracji i nie wiem, czy on tam o mnie gada. Dobrego dnia, książulo na YouTubie wjeżdżać.
Następnie jego filmiki o odwiedzinach Książula wspominały o ogromnej ilości klientów, że mu się młotki do rozbijania kotletów niszczą.
Panie książulo, pan to przyjedzie i kupi nam sprzęt nowy do tych schabowych, bo my przez pana to nie wyrabiamy. <laughs> Jo, żeby smakowało. O, ile smalczyku.
Trochę tak jakby chciał uszczypnąć tego Książula, że no patrz lamusie, nie udało ci się nas zniszczyć, zajebiście sobie radzimy, sprzedajemy w chuj kotletów. No ale nagle po ponad miesiącu nagrał dwugodzinny materiał pod tytułem Czy Książulo ma smak, wspominając jeszcze na miniaturze o manipulacji. Narracja nagle się odwróciła, no i Baca z uwielbienia przeszedł do krytyki youtubera i odbijania jego zarzutu, twierdząc, że praktycznie w niczym nie ma racji i odnosząc się do każdego pojedynczego zdania. Kilka przykładów to to, że na przykład nie zna się na golonce, a ją ocenił, nie zna się na żurku, a go ocenił, Zarzuca chłopakom, że tworzą narrację z wojasem, jakoby jedzenie miało być smaczne oraz niesmaczne.
Ten pierwszy moment, kiedy zapaliła mi się czerwona lampka w głowie i pomyślałem sobie, wy chyba kręcicie dwie wersje, czyli jedną pozytywną, a drugą negatywną. A gość od montażu siadł, dostał dwie wersje i chyba mu się za bardzo wymiksowały. Bo raz mówicie, że jest świetne, super, a za chwilę, że nie jest dobre.
I patrząc na komentarze, odbiór nie wygląda najlepiej. I największym błędem było chyba odkopanie tego tematu miesiąc po recenzji, kiedy wcześniej radował się i cieszył z tego, że Książulo go odwiedził.
Mordo ty moja, o, jeszcze gościu w ogóle! Co tu się dzieje w ogóle?
Po filmie Książula miałem pozytywne odczucia do tej restauracji i właściciela, a po obejrzeniu filmu moje zdanie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Mam wrażenie, że ten człowiek jest niezrównoważony. Parę dni po premierze filmu Książula dziękował i żartował, że musi nowe młotki kupować, bo mu tak schabowe schodzą dzięki filmowi. Teraz nagle płaczę. Po filmie Książula dowiedziałem się, że restauracja ma swoje dobre pozycje, można wpaść. Po twoich reakcjach jestem przekonany, że na pewno nie warto. Baca nie jest jedyną osobą, która w ostatnim czasie krytykowała Książula. Niedawno wybrał się do kolejnego lokalu z kebabem, powiedział w swoim filmie, że dostał bardzo malutką porcję, na co odpowiedział mu sam właściciel lokalu, również na TikToku. Stwierdził, że sam wybrał opcję dziecięcą, którą obsługa mu odradzała, więc nie ma co się dziwić.
Jakie to jest małe. Takiego brzdąca. Naprawdę brzdąca.
Mówisz, że mały kebab i mało mięsa? Tak, bo zamówiłeś mały kebab dla dzieci, siedemdziesiąt gramów mięsa. Dokładnie ten. Nasza obsługa ci go odradzała.
I jest to całkiem sensowny argument, ale ludzie zwrócili uwagę w komentarzach, że mimo iż jest podpisany jako dziecięcy, to nic to nie zmienia, ponieważ siedemdziesiąt gramów mięsa za dziewiętnaście złotych to dalej duża cena. Właściciel kebaba skonfrontował też zarzuty i słabej jakości mięso.
Tak, książulo miał rację, to żaden kraft, ale żadna mielonka.
Bo to jest po prostu ręcznie robione mięso wołowo-baranie z całymi płatami baraniny, wołowiny oraz mieloną na grubym oczku wołowiną.
Inni za to regularnie wytykają mu błędy w recenzjach. Książulo znów błysnął, szukając efektu chrupnięcia w parówce drobiowej bez osłonki. Jestem ciekaw opinii ekspertów, jak się na to zapatrujecie i czy opinie Książula mają dla was jakiekolwiek znaczenie.
To przebija głupotę kolorowego vloga.
Na TikToku pojawił się kontrowersyjny, ale za to nawet ciekawy trend z użyciem A I. Generuje ogromne milionowe wyświetlenia i polega na wirtualnym przenoszeniu nazw epoki historyczne. Filmiki pokazują realistyczne symulacje życia w przeszłości z perspektywy pierwszej osoby, dzięki czemu możemy poczuć się, jakbyśmy żyli w czasach Czarnej Śmierci, erupcji w Pompejach czy drugiej wojny światowej. I tak jak odbiór jest w miarę pozytywny, no to jest też ta druga strona, no bo ludzie kwestionują, czy na pewno nagrania z dnia w Auschwitz są odpowiednie. Do pokazania w szkole na jakiejś lekcji historii, no to nie wiem, według mnie to jest super opcja, ale kwestia robienia z tego filmów na TikToka, budowanie zasięgów, ale tworzenie konta na TikToku z takimi treściami, zdobywając miliony odsłon i setki tysięcy obserwujących, może różnie się skończyć. Nie wiemy, kto za tym kontem stoi, jakie może być intencje. Jest też gorsza strona tego trendu, bo narzędzia A I zostały też wykorzystane w celu tłumaczenia i rozpowszechniania przemówień austriackiego malarza z wąsem. No i prowadzi to do promowania niebezpiecznych ideologii. Podejrzewam, że w tym roku platformy zaczną wprowadzać ogromne restrykcje co do kontentu A I i nawet już teraz takie treści muszą być dokładnie oznaczane, bo inaczej mogą zostać usunięte.
Na koniec powracam temat polskiego pingwina, czyli Stuu, głównego antybohatera Pandora Gate. I zanim przejdziemy do tego najnowszego nagrania, w którym widać, że Stewart znowu został złapany przez Polaków w Anglii, to prokuratura dała kolejny update w sprawie ekstradycji. Jak mówiłem wcześniej, sąd w Manchesterze wyraził zgodę na przeprowadzenie ekstradycji do Polski. To jednak się nie stało, bo Stuu złożył apelację od tej decyzji, a brytyjski sąd wciąż tego odwołania nie rozpatrzył. Więc teraz wszystko leży w rękach strony brytyjskiej, by ta sprawa ruszyła u nas do przodu. No a czas ewidentnie działa na korzyść Stewarta. Parę dni temu wypłynęło kolejne nagranie, gdzie Polacy w Luton rozpoznali Stuu, sprzedali mu liścia, no i na tym w zasadzie film się urywa.
Co? Jak się nazywa? Stewart? Co? Nie. Stewart? Co robisz? Oj, wypierdalaj coś, kurwa. Co ty robisz?
I jest to kolejne tego typu wideo. Pierwszy filmik był ze sklepu tuż po całej Pandora Gate, gdzie było widać Stewarta na podłodze. No i to są niesamowicie durne oraz sabotujące sprawę zachowania. Wiadomo, że ludzie oczekują sprawiedliwości, to jest normalne. Ale bicie gościa na ulicy, który za wszelką cenę próbuje zostać w Anglii, może nie pomóc w ekstradycji do Polski. Teraz gość ma argument, że Polonia ciągle go bije na ulicy w Anglii i boi się, co to będzie, jak wróci do Polski. Takim sposobem cała sprawa może zostać ucięta, a Stuu nawet nie stanie przed wszystkimi zarzutami, które czekają na niego w Polsce. Widać po profilu, który wstawił to nagranie, że jest to jakaś grupka polskiej patologii z Luton. W komentarzach brandzlują się całym pobiciem i cieszą z obserwacji, a nawet zapowiadają, że część dalsza nastąpi. Kompletna głupota, już nie tylko w kwestii pogarszania całej sprawy, ale po komentarzach widać, że ludziom jest realnie szkoda Stewarta. No bo po takich filmikach, gdzie kilku troglodytów go bije, to normalna ludzka reakcja i zawsze jak jedna osoba jest prześladowana przez kilku, no to stawiamy się za tą słabszą, nawet jak jest to antybohater Pandora Gate, chociaż myślę, że wielu osób i tak się y, może, nie wiem, ucieszyć z tego typu nagrań. Jak ostatnio was informowałem, Stuu ostatnio złożył kilka aktów oskarżenia, między innymi przeciwko mnie, Wardędze, Justynie Suchanek. Chciałem się z nim zobaczyć na mojej rozprawie, a nie z jego pełnomocnikami. Jak ktoś jakimś cudem spotka polskiego pingwina w Luton, pod żadnym pozorem go kurwa nie bijcie. Subskrybujcie kanał, żeby być na czasie, a jak mało wam newsów i chcecie coś z innych sfer internetu, wpadajcie na inne kanały na czasie. Pa, pa!